Mogłeś mi powiedzieć, że on ma półtorej psyczyka na ulcie, to na pewno bym poszedł w A D, kurwa.
No co ty myślałeś?
Ja myślałem, że on ma mniej tego gówna.
Idę.
Co ty idziesz full A D, Tiamat, od razu. Po prostu raszujesz go. Nawet butów nie kupujesz. No macie go.
W sumie już go sam prawie robię.
Bo jestem... Czekaj, pomogę ci.
Kurwa, many nie mam.
Pff, zmarnowała flesza, żeby, żeby zaraz zginąć.
Dawaj wieżo!
Worf! Worf. Wiesz, że możesz skancelować tego ulta?
Oj, dobra.
Co robisz? Czemu? O, spoko. No serio.
Idę, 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 dawaj, dawaj!
Wbił się w środek tego. Możecie Drake'a zrobić.
Widziałeś, widziałeś ten...
Nie mów mi, co mam robić.
Widziałeś ten delete, kurna?
Ziomek. No. No, tyle było. Z twojego D P S A.
Ignite.
Ale go nie zabiję, dawaj go!
To jest Madlife. Confirmed.
No bo jeśli zamiast kolesia w zbroi wolą atakować małe dziecko, no to jest tam trochę...
To znaczy, że on jest madlife'em?
Tak. No bo sfleszowałem i, i mi przerwał flesza swoim E. Fuck you, man.
Idę do ciebie. Z zera mam tego, zera mam ulta, spokojnie.
Fuck you, man.
Ale słaby.
M- myślę, że nie powinienem ten zoniować tej Caitlyn ulta.
On powinien iść najsz...
Woohoo!
Madlife, chill.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Easy, boys.
Kaczy tutaj wiedź,
Easy.
Dawaj ją pod wieżą zrobimy.
wiedział każdy.
This is called bait. Fuck, man. To było słabe.
Dobrze jest.
Zdążę, zdążę uciec?
E, ej, za jednego.
No
Coś mówiłeś o dipsach?
dawaj, mały.
Ty, y, możesz złożyć sta static Shiva po tego pasywa.
Co, że ja?
Kosę statika. Z tym pasywem duży dips.
Ale o mnie mówisz.
No, o tobie, o tobie.
No ale to bym musiał z czegoś zrezygnować. Dobra, nie gonimy go.
Właśnie na te place'y. Ja go gonię.
Zróbcie tego Drake'a.
No, trzeci jest ważny strasznie.
W sumie to piąty jest ważny.
No to wiadomo. O, ta Caitlyn już nie żyje.
Walić to, dawaj Drake'a.
To się weźmie Caitlyn i Drake'a.
Ja zrobię tak, że tego Drake'a mi ukradną, okej?
Mm. Co jest? Jakie te dipsy mi robi?
Co, Rek'Sai, Rek'Sai robi dipsy?
Nie, Caitlyn mi robi dipsy. Rexa nic nie zrobił. To nie mogę. O, ja się ja mam takie wrażenie, że oni się szykują do Barona.
Czekaj, czekaj, dawać tego Yasuo i Caitlyn.
Kur... Zginąłeś.
Caitlyn!
Śmiecie. Dobra. Zostałem rozpieprzony. Zlamiłem to, zlamiłem. Po prostu mogłem iść w dół, wtedy by nie, nie, nie wrzucił pod turet.
No i teraz, teraz jak już zabiłem Teemo, to podchodzę na jego ciało i macham rękami, jak obiecałem.
Też bym zaczął streamować, ale nie chce mi się.
Ja w sumie zacząłem niby na YouTube'a, ale zauważyłem, że jak streamuję, to YouTube'a chętniej sprawdzają, nie?
No to wiadomo. Ale w sumie teraz YouTube się tak bardzo nie opłaca, teraz wszystkie, wiesz.
A co, streamować czy?
Tak... Nie, ogólnie się na YouTube nie opłaca fi filmów wrzucać.
O chuj, ale zrobi...
Jak już, jak już mam takie temy, że...
Jezu, Teemo! Dawaj w tego! Dawaj w niego! Zbyszek! Daj wuja!
Idę do ciebie, spokojnie. Zaraz im dipsy zadam.
Mówię, to jest spisek. W czterech chodzą. Przy, przy dupasy. To jest taki waste flash, że szok. Co ty robisz?
Zabijam.